Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem będzie to film bardziej lifestyle'owy, ponieważ pokażę Wam rzeczy, które moi rodzice przysłali nam w paczce z Polski. Moi rodzice i tak chcieli nam przysłać prezenty świąteczne, dlatego korzystając z okazji poprosiłam ich do dorzucenia kilku rzeczy zamówionych na Allegro czy w innych polskich sklepach. Taka paczka, takie uzupełnienie zapasów zdarza się może raz na pół roku, dlatego rzeczy jest trochę i chciałam, żebyście zobaczyli, co takiego wolę zamówić z Polski, bo w Hiszpanii tych rzeczy nie ma, albo ich zamienniki są dużo droższe. No dobrze, to zaczynamy od jedzenia. To są rzeczy, których w Hiszpanii nie znajdziecie. Kabanosy, moje dzieci szaleją za nimi. Paczek było dużo więcej, ale już od wczoraj kilka z nich zniknęło. Grześki, niezastąpiony polski smak. Suszone grzybki, ponieważ w tym roku mam zamiar nauczyć się robić zupę grzybową na Wigilię. Kiełbasa myśliwska, wiadomo, nie ma w Hiszpanii. I moje ulubione pierniczki z lokalnej cukierni. Teraz powód, dla którego ta paczka w ogóle została wysyłana, czyli prezenty świąteczne. Wiele z nich zostało już otwartych, więc Wam nie pokażę. Ale niektóre zostawiamy sobie na Mikołajki i pod choinkę. Nie powiem Wam, co w nich jest, bo nie wiem. Najbardziej z nich kocham te ręcznie zrobione przez moją mamę choinki. Największe zamówienie z Polski zrobiłam z apteki. Wiele rodziców pewnie tak ma, że jeśli mamy już jakiś sprawdzony lek na przeziębienia czy na różne objawy u dzieci, to chcecie się go trzymać. Dlatego gdy mogłam zrobić zamówienie z Polski, uzupełniłam zapasy. Leki dla dzieci to jedno, ale zobaczcie, jakie zrobiłam zamówienie ibuprofenu i paracetamolu w tabletkach. Dlaczego? Bo w Hiszpanii te leki są dużo droższe. Za taką paczuszkę zapłaciłam 5 zł, a w Hiszpanii zapłaciłabym 5 euro. Moje dzieci w szkole rozmawiają po angielsku i hiszpańsku i tych języków też uczą się w czytaniu i pisaniu. Dlatego musimy zadbać o to, żeby języka polskiego też się nauczyły. Ponieważ moja córka zaczęła próbować czytać, zamówiłam jej pierwsze książki do czytania po polsku. Mam swoje ulubione polskie kosmetyki do włosów, moje i mojej córki. I one są dostępne online w Hiszpanii, ale są droższe, dlatego przy okazji zamówiłam sobie zapas z Polski.
Zamówiłam też płyn profilaktyczny na wszy, bo w hiszpańskich szkołach też wszy istnieją. Na szczęście nie zdarzyło nam się ich jeszcze złapać, a używamy tego płynu, więc mam nadzieję, że będzie dalej tak działał. Tampony. Robię zapas w Polsce. To jest ciekawostka, bo w Hiszpanii też są Rossmanny. Tylko że o ile w Polsce jest ich kilka tysięcy, tak w całej Hiszpanii jest ich tylko kilkadziesiąt. Akurat dość blisko nas jeden z Rossmannów jest i zdarza mi się tam być. Jednak bardzo wielu marek, które są w Polsce, w Hiszpanii w Rossmannie nie ma, bo bardzo wiele marek w Polsce jest polskich. I to, co jeszcze zamówiłam na Allegro w Polsce, w dużo większej ilości niż tutaj trzymam, to zapasowe końcówki do szczoteczki elektrycznej dla nas i dla dzieci. To jest też kwestia ceny. Na Allegro kosztują dużo mniej niż na hiszpańskim Amazonie na przykład. Zamówiłam też zapasowe słomki do ulubionych bidonów moich dzieci z firmy Bebox. One też są dostępne na hiszpańskim Amazonie, ale są droższe, więc znowu skorzystałam z okazji. Więc tak, rzeczy było sporo, ale tak jak mówiłam na początku, to było uzupełnienie zapasów, starczy nam tych rzeczy na jakiś dłuższy czas. Większość takich rzeczy używanych na co dzień kupujemy w Hiszpanii, bo oczywiście wszystko, co trzeba tutaj jest, ale jacyś nasi ulubieńcy czy rzeczy, których w Hiszpanii nie ma, jak polskie książki albo kabanosy, muszą być zamówione z Polski. Ale i tak najbardziej kocham te choineczki. No i to wszystko. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i że wynieśliście trochę nowej wiedzy z niego. Zapraszam Was do kolejnych filmów. Mam nadzieję, że niedługo się kolejne pojawią. Subskrybujcie mój kanał, wpadnijcie na Instagrama i na Facebooka, bo tam dużo częściej pojawiają się jakieś materiały. No i pamiętajcie o mojej stronie www.maluchywhiszpanii.pl, na której znajdziecie więcej informacji o mnie i o moich maluchach oraz bloga i sklep. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!